Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Test. Sprawdzę, czy działa. Czy już jest na
She's never had a
prywatnym. Jest ten. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Git to jest. To teraz
Sprawdzę, czy działa.
ustawienia.
She's never had a
Ten.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Git to jest.
Mm, transmisja.
Sprawdzę, czy działa.
Główne.
Ustawienia.
Yy, znaczy,
She's never had a
kurna, mi się to cały czas będzie potem słuchać. No to yy, tak, to tutaj muszę. Edytuj film. O, jest, to już publiczne, dobra, gotto. Yy, wyzwę. Tutaj muszę. Edytuj film. Pobijemy. O, jest, to już publiczne, dobra, gotto. Pobijemy rekord świata w zostaniu zbanowanym na Roblox. Timer wystartuje w tym momencie, kiedy zrobię konto. No, nazwę to. Yy. Mm. Utwórz konto. Trzy. Trzy, dwa, jeden. Ban, ban. Czy on zrobię szybko, nick też. Czekaj. Kurna, to wpiszę. Jaja. To. Czekaj. Dwa, jeden, trzy, siedem. Jajmo. Mm, jajama. Mhm. I to hasło się później nie przyda. Chcecie, to se z kapciem. Trzy, dwa, jeden.
Dobra, szybko wchodzimy na jakieś mm, rivalsy, bo to najbardziej głaszają. Italia, Monita dwa jeden trzy. No właśnie, Anglia ma to. Dobra. Trudno, standard. Teraz dziwne. Albo dobra, wezmę Steal a Brainrot. Będę okradał ludzi i pisał im S S S S Bambik, Bambik, bam, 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 Bambik. Imagine, że tu jest. Ale to ma tego i to ma. Mm, co by tu napisać?
Liri li lari la.
Sorry. Sorry YouTube administration. I just want to get banned in Roblox. Sorry.
Brr brr patapim.
Poczekajcie. Mm. Szybko. Translator. Jest tam wpisy, wpisy.
Cappuccino assassino.
I teraz sobie to przetłumacz na jakieś Marathi. I teraz to kopiuj. Nie będę mówił, co tam, tam jest. Sami sobie. O, Roblox blokuje takie rzeczy po innych językach. To teraz Mina Kambragalum.
Nubini Pizzanini.
Tego na pewno nie zrozumiałem, bo tu nie ma żadnych chińskich znaczków, tak jakby. Ej, oni to rozumieją, dobra.
Nubini Pizzanini.
Przepraszam. Kurna, jak ja, co ja takie to bana nie dostanę? Sorki YouTube.
Ta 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 sahur.
Again, sorry. Again, YouTube administration, sorry. I just want to get fast ban. Oh, hell no. I didn't reset my... E, o kurna, nie zresetowałem O B S-a. I nie pokazuje mi timera, ale tak mam timer na serio.
Tim Cheese.
I mam... Który wygląda, jakby się zatrzymywał, on się nie zatrzymuje. Tylko jak wchodzę w niego.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Ogarnię sobie jakiegoś lepszego timera, to jest takie na szybko. Żeby zrobić jakiegoś live'a fajnego. To tak. Co? I teraz to będę kopiował.
Bambini Crostini.
Ja próbuję dostać bana.
Liri li lari la.
Dobra, w tej grze dostałem bana. Ja, ej, jak ja mam tego bana dostać? W Rivalsach wystarczyło, że na kogoś będzie Jubo spamu. Dobra. Ja się podaję. Kończę live'a. To był taki krótki live na rozluźnienie dla każdego. Powiem wam tak. Zatrzymałem stoper i mi wyszło.
Już wam napiszę. Na czacie. Top chat. Zjeżdżam. Wyszło mi. O nie, to kurna. Usuń. O kurna, co ja żem wkleił. Nie to chciałem, o matko. O kurna. Dobrze, że ja to cofnę. Wyszło mi siedem minut dwadzieścia jeden sekund i trzydzieści dziewięć setnych. Dobra, więc ja kończę live'a. Może za jakieś dwadzieścia minut zrobię kolejnego, tylko zapomniałem ogarnąć wszystkiego, więc nie.